Ben, witam, witam. Witam wszystkich. Witam, witam. Ben, witam, witam. Jak ja dzisiaj golę. Jak widzicie. Jak widzicie, ja się golę. Wiecie o tym, że dzisiaj jest stream. Dokładnie. Zaraz ogarnę tam jeszcze jedną osobę, która jest zaległą na pozdrowienia. Taka pisze mi. Zaraz ogarnę. Możecie sobie jeszcze zamawiać. Dzisiaj jest ostatni dzień na zamawianie pozdrowień, widzowie. Wiecie o tym dokładnie, że dzisiaj jest ostatni dzień. Witam, witam. Jak wam się podobał wczoraj stream? No. Dzisiaj też będzie stream, tylko nie długi, bo to każdy idzie do szkoły, do pracy. To dzisiaj krótszy stream robimy. Widzowie i fani. Nie ma to, że będziecie mnie prosić na czacie. Wiadomo. I ostatni dzień na zamówienie pozdrowień. Jak ktoś tutaj jeszcze nie wie, to informuję jeszcze raz. Dzisiaj jest ostatni dzień do zamówień na pozdrowienia. Śpieszę się, bo jak zamknę, to znowu będziecie mieli do mnie jakieś pretensje. Prawda? Prawda, właśnie. Standardowo jest to.
Ja mam taki mocny zarost. Twardy w ogóle ten zarost mam. Tego zacząć. Ja mam taki zarost twardy akurat, widzowie. Jak coś, to jeszcze zamawiajcie, bo mówię, do godziny minimum daję wam, żebyście zamawiali pozdrowienie do godziny, dobra, puszczę do 19 wam. Bo tak mówię, czwartek, piątek, sobota, niedziela, 4 dni mieliście czas na zamówienie pozdrowień. Ci, co zamówili, to od razu dostali ode mnie, bo wysłali mi screena potwierdzenia, że zrobili przelew. Żebyście o tym wiedzieli, widzowie fajnie. Łobabę. No, widzę, że wam się to spodobało. Łobabę, jak się mówi. Widzę. Jak się mówi, łobabę. Trzeba bardzo ładnie wyglądać. Pytacie się, jak tam czuję się po tej sodzie. To Mary Mary mi dała challenge. Dobrze się czuję. <laughs> Trzeba o siebie dbać. To jest podstawą.
Takie nagrać pozdrowienia. Zaraz będę robił, a możecie nas to sobie zamawiać. Bo już dzisiaj od rana zacząłem robić pozdrowienia. Kto jeszcze nie wie, to na u mnie na moim fanpage'u jest. Ja nie wysłałem na pri, tylko na moim fanpage'u, a wy musicie poszukać, bo ja nie mam czasu wam to wysłałem na pri. Dzięki, dzięki. Tego typu ben. O cholera, pianka poleciała. Łopamę, jak się mówi. Przy goleniu. Pianka poleciała mi. No to nic się nie stało. Łoba ben. I jak wyglądam? Tego typu. No. Piszcie, piszcie. Ben, Ben. Ja mam kotka przy grzałce. Po co mam golić brodę? Powiedzcie, po co mam golić brodę? No bo mnie to zastanawia. Jak ktoś puści donate'a, to mogę się zgolić. Jak było przedtem, na początku. Ci co byli, to pamiętają, że zgoliłem wąsy i brodę. Pamiętacie? Czy nie pamiętacie? Takiego czalena. Po prostu dbam o to i to jest właśnie podstawą. Mieć dobry zarost. Ja jestem w ogóle ciemny z karnacji. Mój zarost jest też ciemny. No i rysy twarzy, jakby widzowie pani mówicie, do gangstera jestem podobny. No może takie rysy twarzy mam. To dlatego takie jest wrażenie, widzowie.
Nela, no zaraz będę ogarniał wam te pozdrowienia, bo tu już druga osoba się pyta. Jeszcze raz informuję was, widzowie pani, że dzisiaj do godziny 19 macie jeszcze czas na zamówienia. Od rana zacząłem wam robić zamówienia pozdrowień, którzy wczoraj wysłali mi screena i zrobiłem dzisiaj. Na moim fanpage'u jest to. Wystarczy to tylko znaleźć swoje pozdrowienie. Taka jest prawda, bo ja nie mam czasu, żeby wysyłać na prywam. Bo ja też mam swoje sprawy, obowiązki. Jak wiecie o tym. I tak udało mi się dzisiaj ogarnąć wam parę sztuk pozdrowień, które wczoraj zamówiliście wieczorkiem przed streamem. Możecie zamawiać. Tylko proszę wysyłać mi screena z potwierdzeniem, że zrobiliście to od razu z ręki wam, od razu robię. Nie ma to, że ja będę czekał na przelew, tylko wysyłacie mi screena i od razu wam robię. Żeby nie było. Dlatego śpieszcie się, macie czas do 19, bo później zamykam, bo w tygodniu nie robię, bo nie mam kiedy. A później na mnie narzekacie, że ja was oszukuję i inne rzeczy. Dlatego jest postanowione coś takiego, że czwartek, piątek, sobota, niedziela, 4 dni mieliście czas na zamówienia i dlatego możecie jeszcze dzisiaj ostatni dzień zamówić sobie te pozdrowienia, czy życzenia, czy tam tego, tylko pod jednym warunkiem. Wiecie, o co biega. Tłumaczyć się nie będę. Tłumaczyć się nie będę, bo każdy o tym wie. Tego typu. Dlatego informuję, że dzisiaj ostatni dzień macie na zamówienia, a później zamykam, bo wiadomo, 19:30 jest stream, a po streamie Lulu każdy idzie, bo wiadomo, do szkoły, do pracy, jak każdy obywatel chodzi do szkoły, do pracy, takie jest życie, jak się mówi.
<sighs> Ogoliłem się. Git majonez, jak się mówi. Nie wiem, czy skąd się taką nazwę Git majonez. Kto mówi na cześć git majonez? Ciekawy jestem. No, jak ktoś dobrze trafi, ten dostaje tutaj od razu na live pozdrowienie. Git majonez. Kto to powiedział? Ktoś z YouTube'a. Git majonez. Witam, witam, Agata. Git majonez. Kto dobrze trafi, ten dostaje pozdrowienie tutaj na miejscu. Ciekawy. O, Marysia, Zośka M, Baśka i Sebastian Brzeziński. Poza dwie osoby od razu mnie tutaj napisały. Dwie osoby dostały pozdrowienie ode mnie na żywo. Widzicie? Pani Basia. Znana youtuberka. Jak ona zawsze mówiła, git majonez. Ja pamiętam. Że pamiętam fragment, jak ona dzwoni do... To był właśnie najgłośniejsza sprawa w ogóle. W sprawie tych dopalaczy. Jak pamiętacie. No. I ona tam dzwoniła do kogoś. Właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało właśnie. Ten odcinek. No i gada z tym, z kimś tam po drugiej stronie, że sprzedaje dopalacze. No i rozmowa wchodzi w tego, no i musicie to sami obejrzeć, bo ja wam tego nie powiem. Tak? Musicie sami obejrzeć. Ja nie pamiętam tego tytułu, jak to się nazywa. Pani Basia, nie skłamę was, bo nie pamiętam, ale pani Basia tam chyba dopalacze, czy coś takiego, to było właśnie, co były te ataki z tych dopalaczami, co ileś tam ludzi się umarło, zatruło się, co była ta akcja właśnie z tymi dopalaczami. Ja żadnych sterydów nie biorę. Żadnych sterydów nie biorę. Mam taką masę.
Violetta Raka, dzisiaj ja w ogóle nie mam czasu, jakbyś się pytał mnie. Ja dzisiaj to w ogóle nie mam czasu. Ja jeszcze muszę jeden temat później ogarnąć, ale dopiero pod wieczór nie, a po drugie do roboty. Wiadomo. No dobra, ogoliłem się na jutro. Widzicie? Tak o siebie trzeba dbać, widzowie i fani, a nie nas wyzywać na streamach, na czatach i inne rzeczy. Bam, bam, bam.